Stan przyrodzony. siedemset siedemdziesiąt sześć. Stan przyrodzony a prawo natury, czy jest to jedno i to samo? Nie. Stan przyrodzony jest stanem pierwotnym. Cywilizacja jest niemożliwą w stanie przyrodzonym, przeciwnie, prawo natury dopomaga do rozwoju ludzkości. Stan przyrodzony jest dziecięcym początkiem ludzkości oraz punktem wyjścia rozwoju umysłowego i moralnego. Człowiek, posiadając przymioty doskonalenia się i nosząc w sobie zarody tego ulepszania się, nie jest przeznaczony do życia ciągłego w stanie przyrodzenia, podobnież jak nie ma przeznaczenia zostawać zawsze w dzieciństwie. Stan przyrodzony jest stanem przechodowym, z którego wychodzi za pomocą postępu i cywilizacji. Prawo natury, przeciwnie, rządzi całą ludzkością, a człowiek doskonali się w miarę jak naucza się postępować podług tego prawa. W stanie przyrodzonym, człowiek mając mniej potrzeb nie ma tych męczarni, jakie sobie potworzył w stanie więcej rozwiniętym. Co myśleć o tych, którzy uważają ten stan jako stan doskonałej błogości na ziemi? Cóż chcesz? Jest to szczęście bydlęcia. A znajdują się ludzie, co innego nie pragną. Jest to być szczęśliwym na kształt zwierzęcia. Dzieci też są niby szczęśliwsze od ludzi dojrzałych. Człowiek czy może się wstecz cofać do stanu przyrodzonego? Nie. Człowiek musi postępować nieustannie i nie może powracać do stanu dzieciństwa. Jeśli postępuje, to dlatego, że Bóg tak chciał. Myśleć, że może wstecz cofać się, jest to odrzucać prawo postępu.